Nie. Gdzie? Gdzie ona jest? Wow! What the hell? To jest ona? W dzisiejszym fascynującym odcinku z Dark Deception zmierzymy się z panem Misiem, którego widzicie właśnie w tym momencie na ekranie. I pewnie zastanawiacie się, czemu pan Miś jest tak bardzo wkurzony. Otóż jest on wkurzony na wszystkich, którzy nie klikają łapki w górę, więc ja w tym momencie klikam łapkę w górę i wy lepiej też to zróbcie. Chyba że chcecie się zmierzyć z panem Misiem. No i oczywiście na wszelki wypadek kliknijcie subskrypcję, żeby jeszcze bardziej go zadowolić i żeby nie był wkurzony taki, jak jest w tym momencie. No to jazda, mamy 18 do zebrania i chyba pan Miś ma też tutaj siostrę, z tego co widzę, przynajmniej tak to wygląda. Jestem ciekaw, czy jego siostra będzie wkurzona, a tymczasem musimy iść za tym duszkiem, śmierdziuszkiem, ładnym, świecącym karaluszkiem. Tak wam dzisiaj zarymuję, żebyście tę łapę w górę zostawili, wiecie, o co chodzi. Cześć, dokąd mnie prowadzisz, duszo? To jest jakaś... To jest chyba dobra dusza i... Tak, tam są misie. Nic dobrego to nie wróży, one pewnie są bardzo wkurzone. Mamy do zebrania 18 kryształów. Patrzcie, jak sobie słodziutko śpią. Czy ja mam przejść tędy między nich spokojnie i wyjść tym korytarzem? Nie mam pojęcia, gdzie się znajduję, ale powiem wam szczerze, nie podoba mi się to miejsce. I chyba ta chatka nigdy nie była aż... Patrzcie, pan Kaczuszka! Wszyscy tutaj są! To jest jakaś jedna wielka rodzina miś. A to jest ich mama! Okej, pani miś. A to są jej stroje. What the hell? Czy ja dobrze idę? Zapisywanie. Oj, tak. A!
Shredded by a teddy bear. That's so pathetic.
Nie spodziewałem się tego. Naprawdę. Jakiś mały misiek mi wbiegł pod nogi. Dobra, biegniemy. A bo one śpią. Ej, co ty...
Oh, so close, yet so.
Okej, one wybuchają, czyli będę musiał używać moich zdolności typu niewidzialność, typu teleportacja i tak dalej. Nie mam żadnych zdolności! Ej, co jest grane? Ja tu mówię, że będę używał teleportacji i tak dalej. Nie, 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 ja to muszę zrobić na bardzo cicho. One śpią sobie na każdym rogu.
Oh, so close, yet so.
To będzie trudniejsze, niż mi się wydawało. Byleby ich tylko nie obudzić, to jest najważniejsza misja. Nie obudzić małych, wkurzonych misiów. Tu coś jest. Tu coś się świeci przez ścianę. Prawdopodobnie to tu się muszę dostać. Że tu się nie da wejść. Tutaj nic nie ma. Za chory labirynt.
Dobra, spokojnie. Śpią sobie. Tam jest wyjście, dobra, dobra. O nie, tu jest jeden, dobra, dobra, dobra. To lepiej przejść od tej strony, żeby jak najdalej od niego być i nie można biegać.
There's a ring piece close by.
Cześć, duszo.
This way.
Dziękuję, że mnie tutaj prowadzisz. Jak w ogóle ładnie świeci, zobaczcie na to. Piękna, świecąca dusza. A tymczasem... Dokąd mnie prowadzisz? Powiedz mi. Czy ja to czy do wyjścia? Nie, to kolejne...
It's here somewhere. Find it.
Gdzieś tutaj, znajdź to. Dobra, gdzieś tutaj jest coś, co muszę znaleźć. <gasps> Fragment.
What now? What happened?
O, o!
It seems he escaped.
Jest tam.
How is that possible?
Uciekł. Skapnęli się.
Without the ring pieces, he won't get far. My babies will find him.
Mhm, twoje dzieci mnie znajdą, nie ma szans.
This mortal has an infuriating talent for finding ring pieces. Now that he's loose, he will try to find them again. What are you going to do about it?
O, o.
The ring pieces are well hidden. He'll never find them.
O, są ukryte części pierścienia musimy znaleźć.
Did you put one of the ring pieces in your attic?
Spokojnie, wszystkie na pewno odnajdę. Tu, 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 tu.
Yes, one of them is in the attic. How did you know?
Because he's already there and he's watching us.
Co?
I guess I'll deal with him now then.
Co? Oni wiedzą.
Good. See that you do. Do not fail me. I want his soul.
Nie zawiedź mnie. Nie no, to będzie ciężkie, to będzie ciężkie.
And present it to me as a trophy on my desk.
Oj, oj, oj.
Thank you, dear Malak. Leave everything to me.
Dobrze, panie Malak.
Babies, go and greet our guest.
O nie! Dzieci, znajdźcie go! No to chyba się zaczyna jazda.
Did you forget that now I see what you see?
Teraz widzę, co ty widzisz.
I might be away, but I'm still in your head, mortal.
O nie, on jest tak potężny.
You can't hide from me.
Nie, ja nie wiem, jak go pokonać teraz.
He's over here! He's over here!
Mhm. O!
What? You don't like bear hugs?
No jest jak jest, no co mogę powiedzieć? No jest jak jest. Mogę zeskoczyć tutaj chociaż?
Oh, what a cute teddy bear. Why not give it a hug?
No. Jak je wyminąć, skoro nie mogę użyć żadnej zdolności?
What?
What the hell? O nie, o nie!
It's quite fluffy.
Czy one są ślepe? Czy one mnie nie widzą? Tak to przynajmniej wygląda, więc dobra, udało mi się stąd uciec. Chociaż tyle, dobra, musimy się stąd wydostać.
You're a dead man.
Okej, 17, w końcu zbieramy kryształy. To jest najbardziej slowed level ever.
Przysięgam, to jest najbardziej wolny poziom, jaki się nam trafił, ale jest ciekawie, jest ciekawie. Czy one... Słyszę je gdzieś. 13. 12 do zebrania. Ten mały... A, najgorzej!
Oh, so close, yet so...
Dobra, trzeba uważać na tego maluszka, bo on cały czas tutaj gdzieś krąży. Jest tutaj, czy go nie ma? To jest dobre pytanie. Czy jest za ścianą? Oczywiście, że jest, zawsze jest za ścianą.
Watching you die, what?
On zawsze jest za ścianą. Jak to się dzieje? Dobra, chyba sobie poszedł? Nie, oczywiście, że sobie nie poszedł. Dobra, czy ja go... Dobrze jest. Jego już tutaj nie ma. Jest. Ostatnie 10, ostatnie 10, 8. Nie wiem, speedrun, speedrun robię, cokolwiek, cokolwiek, żeby jak najbardziej nachapać się kryształów. I po prostu stąd uciec. Po prostu stąd. One nie są takie szybkie, ej. Wystarczy, żeby nie trafić na żadnego z nich. Do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia. Oj, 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 oj. Drzwi. Drzwi.
Mama Bear is coming to get you.
What?
Watching you die, what?
A byłem tak blisko. Mam nadzieję, że chociaż nie będę musiał już łapać kryształu. Wystarczy, że się prześliznę między nimi. Chociaż tyle. O! Nice! Jest safe, jest safe, jest safe. Get to the basement. Dobra, dostań się do piwnicy. Mhm. Pytanie, gdzie jest w tej chatce piwnica? To jest dobre pytanie. Basement. Gdybym był piwnicą, to gdzie bym był? Tutaj raczej nie. Może po drugiej stronie? Albo po prostu na zewnątrz? Nie, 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 to nie jest na zewnątrz.
It's open now.
O! It's open now.
Don't worry. He doesn't know I'm here.
Nie wie, że tu jestem. Piwnica została otwarta, dobra, schodzę do piwnicy. Oh my god, oh my god. Co tu się dzieje?
Ooh, in the basement now, are we? Well, don't let me stop you, by all means.
O. Zamknięte, dobra. W piwnicy, z tego co widzę, jest piękny tunel, który możemy przejść. I czyżby...
Nothing scary about that hole. Go on, step inside, see where you...
Ale mrocznie. O, o. Czy ona... Okej. 306 do zebrania. O, ja cię, panie, nie mam żadnej umiejętności, a mamy 306 fragmentów do zebrania. To będzie niezła jazda i czuję, że mama miś będzie próbowała tutaj nas
So many tunnels, don't get lost.
dorwać. Dużo tuneli. Trzeba będzie uważać. Oj, trzeba będzie. Pytanie tylko, czy mama miś jest naprawdę duża i jest wkurzona? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, ale to będzie niezła jazda, coś tak czuję. Na spokojnie. O! What is this place?
Jezus, jakie to ogromne. To miejsce jest ogromne. Widzę tam coś. Tam się coś unosi. Ewidentnie coś się tam unosi. Chciałem tu zeskoczyć? Tak. Hello. Czymkolwiek jesteś. O, odblokowano zawartość. Dzięki, przyda mi się nowa zawartość. Może to będą jakieś fajne, ciekawe informacje. Ale póki co musimy odnaleźć drogę w tych tunelach. I powiem wam szczerze, bardzo ładnie graficznie te tunele wyglądają. Jestem pod wrażeniem. Naprawdę można się lekko przerazić, ale... Pytanie, co jest bardziej przerażające? Tunele czy mama miś? No chyba odpowiedź jest jedna. Że mama miś, to chyba oczywiste. O, co jest? Przyszła.
He's in the tunnels.
Jest w tunelach.
Why the rush? Please, stay for dinner.
O, zostań na kolację? Nie, nie, nie. Ja nie chcę zostać na kolację, bo ja dobrze wiem,
Don't you dare touch that! You can't run forever.
że kolacją to będę ja. I to jest nie lada problem. Czemu ona mnie tak goni? Zostaw mnie w spokoju. Nic nie mogę zrobić.
Come give Mama a bear hug.
Okej, fragment. Jest fragment. Dobra, dobra, give me that.
You won't have that much. There's no...
O, ale to zrobiłem.
Your luck is unbelievable.
<laughs> Ale miałem farta, ale miałem farta. Co to jest? Ej, będę mógł sobie ulepszyć coś? Nie możemy tu nic zrobić? Dobra, rozwaliłem pułapki, możemy przejść teraz dalej, tak więc lecimy zebrać 306 shardów i raz na zawsze rozprawić się z mamą miś. Cokolwiek będzie tu kombinowała, pokonam ją, choćby nie wiem co. Ile shardów? 306 do zebrania. Okej, dawać mi te shardy. Give me all the shards. Give me all the shards. Pięknie. Najgorsze jest to, że... No właśnie, mam tylko jedną umiejętność, czyli niewidzialność, której nie używałem wcześniej.
Those are my powers!
I dodatkowo mam umiejętność teraz... No właśnie.
Don't let him find the other ring pieces.
Aha. Ale się tu kręci ich dużo. Dobra, 301 do zebrania. 301.
I wonder what would happen if those got a hold of you.
Mogę je spowalniać, okej. Bardzo dobrze. Dobrze. Na spokojnie sobie idziemy przez te miejsce. 293. Coś czuję, że to nie będzie aż takie trudne. Chyba że wpadnę w jakąś pułapkę tutaj zastawioną przez mamę miś, bo no jak wiecie, ona lubi zastawiać pułapki. Not bad, 20 shardów, okej. Może tu jakiś pobijemy rekordzik na zasadzie zbierzmy 250 shardów challenge? To by było całkiem spoko, ale kto wie. Może się to udać, ale może się też nie udać, więc trzymajcie kciuki.
Competent.
Może damy radę.
Come give Mama a bear hug.
Dobra, chwilowa niewidzialność się przyda. Pyk, pyk, pyk. Idzie bardzo dobrze. Ten poziom jest o wiele bardziej przyjemny niż poprzednie, ponieważ tutaj bez problemu możemy sobie z nimi poradzić.
Mama.
A w innych poziomach? Oj, w innych poziomach było ciężko. Było bardzo ciężko.
O. Wynocha mi z tą pułapką tutaj. Rozstawili... Okej, idzie jakiś maluszek, idzie maluszek. Jak idą maluszki, to trzeba uciekać. 50, warming up, rozgrzewam się, 50 shardów zebranych. Ile tu jest tuneli? Co jest grane? Dobra, mogę stać się niewidzialny, więc
I'm surrounded by...
warto byłoby to wykorzystać, ale oczywiście musiałem wcisnąć jakieś randomowe klawisze, które totalnie nic nie dały. Co to za miejsce? Ej! To są jakieś dziwne tunele przez... Nie, lepiej się w nich nie chować, lepiej się w nich nie chować. 240 shardów do zebrania. Jak zbierzemy wszystkie, to prawdopodobnie będziemy musieli zawalczyć z mamą miś. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to będzie nasz cel. Ale tego jeszcze nie wiemy, więc póki co zbierzmy. 230 do zebrania. O nie! Przyszła tutaj!
Mama Bear is coming to get you.
Nara, niewidzialność i spadam od ciebie. Przyszła matka miś, 50 shardów zebrane. Ja stąd uciekam. Ona cały czas krąży za mną. Dosłownie... Co to za jakaś pułapka tutaj? Najgorzej, to jeszcze na krysztale. Dobra. Musimy jej cały czas omijać. To jest najgłówniejszy cel póki co. I jeszcze zostało mi do zebrania 190 kryształów. Wow, jest tego bardzo dużo tutaj, więc powinienem sobie poradzić. Czy ja ją gdzieś słyszałem? Nie, nie, nie ma jej tutaj, nie ma jej tutaj. Na spokojnie mogę sobie zbierać, nie ma jej w pobliżu. Cześć, mamo miś! Nara! Hehehe. Niewidzialność dobrze robi.
You hurt my babies.
Hehehe. Niewidzialność, tak jest! Moc niewidzialności, oby się nie skończyła za szybko. Jak mnie te miśki zobaczą, to będę miał przekichane. Oj. Już mnie zobaczyły, ale dobra, no spokojnie, nie dobiegną tu. Tu są trzy w lawie takiej? What? Ole je wysadziłem, ole je wysadziłem. Dobra, spadamy stąd, spadamy stąd czym prędzej. Oj, oj, oj. Ale wielki kryształ, co jest? Czerwony kryształ do zebrania. Enemies revealed. Ile ich tu jest, tych przeciwników? Co jest na każdym rogu? To jest chyba żart jakiś. I co ty masz? Czemu tu masz fragment takiego... What? Oddawaj to. Give me that. Ej, zyskałem nową moc! Co jest? Okej, dobra, mam nową moc. Teraz mogę przyciągać, więc idealnie. Wykorzystajmy to. Zostało 24 do zebrania. Pięknie. Jeden misiek miał po prostu moc magnesu. Co jest grane? Dobra, szybko, bo ich jest tutaj dużo. Ale z tego co widzę, to teraz jak się przeciwnicy zostali odkryci, to jest mi troszeczkę łatwiej, bo widzę przynajmniej, gdzie oni są i z której strony biegną. Siema. Nara, miśki.
Those are my power!
Twoje moce? Nie, Malak, to są moje moce. Od teraz to już są moje moce, rozumiesz? Moje. Dobra, magnesik ostatnie 13. Czy to są ostatnie 13? Nie mam pojęcia. Używamy? 5 jeszcze, dobra, czyli tu są dwa, gdzieś jeszcze powinny zostać 3 ostatnie fragmenty kryształów do zebrania. Oj tak. 3. W tym kierunku. Dobra, dobra. Bum. Aj, dostałem, oberwałem, byłem za blisko, a wysadziłem tego miśka.
You don't like bear.
Najgorzej, ej, kurczę. Ostatnie 3 oczywiście są na samym początku mapy.
I wonder if those got a hole in
Dobra, niewidzialność, 3, właściwie to 2, 1 i ostatni, pyk.
Got all the shards.
Zebrane. Wszystkie szardziki zostały zebrane, teraz spadamy z tego miejsca.
There's still no way out for you.
Szybko, szybko, szybko. Find entrance to zone 3. Gdzie jest wejście do trzeciej strefy? Dobra, prawdopodobnie tutaj, no bo gdzieżby indziej. To jest jakiś taki odosobniony tunel, więc prawdopodobnie nawet w sumie mi pokazuje na mapie, że mam iść w tym kierunku, więc wydaje mi się, że to jest dobry kierunek, ale trzeba by na pewno... Chyba tak. Tak, tak, bo tu jest to jest ten środek. Dobra, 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 jesteśmy w dobrym miejscu, w bardzo dobrym. I zone 3 będzie tam. Czy to będzie tutaj? Chyba tak. Nie. Jak to? Dobra, stąd przyszedłem. O, czyli mam iść tutaj teraz, tak? Tak, gierka mi prowadzi w tym miejscu. Chyba. Chyba w tym miejscu. Tak, to jest to. Co jest? Aha, schodzę po drabinie? Ale ciemno, ale to jest jeden wielki mrok. I schodzę jeszcze niżej po kolejnej drabinie. Nie, no to jest jakiś wulkan. Ja to czuję, że to jest jakiś wielki wulkan. To musi być jakiś wielki wulkan. Co to za miejsce? What the hell?
Now I've got you. Mama's coming.
Mamusia idzie? Nie. Gdzie? Gdzie ona jest? Wow! What the hell? To jest ona? To jest chyba jakiś żart. Czy ja mogę coś jej zrobić, czy nie? Co ja mam tu zrobić? Czy ja mam przetrwać? Zaatakować ją?
Those are my powers!
Nie mam pojęcia, co mam zrobić, powiem szczerze. Chyba ja to muszę... Kamień?
Mama Bear is coming to get you.
Głowę jej muszę zniszczyć, co? Oj, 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 zmarnowałem kamień, czyli ona musi rozbijać łapą kamienie, abym ja mógł dorwać kamień i jej przywalić. Albo ona przywali mi przez głowę i będę martwy.
What have you done? What?
No chodź się zmierzyć! Ale bije łapą. Dobra, musi uderzyć jakoś tu w kamienie chyba. Dobra, wal, wal. Nie?
Może po kilku razach po prostu tak to działa. Że ona się wkurzy, przywali, aż w końcu spadnie jakiś kamień tutaj. Będę mógł jej przywalić w głowę. Przynajmniej tak. Spadł kamień, spadł kamień, wykorzystajmy to. Hops, mam kamień, mam kamień.
I just want to share my love with you.
Siema. A masz! Nie, najgorzej! Najgorzej! Spóźniłem się, spóźniłem się. Nie, nie, tylko nie to. Oj, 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 oj. Kolejny. Ej, ich spadło tutaj całkiem dużo. O, gdzie będzie jej głowa? Gdzie będzie jej głowa?
Now I've got you.
Tu jest jej głowa, dobra. Bum. Przywaliłem jej. Przywaliłem jej i to całkiem mocno, powiem szczerze. Kolejny kamień, dobra, dobra. Łapiemy to. Uciekamy. I jak tylko się nadarzy okazja. Tutaj, dobra, dobra, wiej, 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 wiej. O, ale było blisko, było blisko. Jak nadarzy się okazja, to jej przywalę po prostu i tyle. I na tym się skończy zabawa. Dobra. Trzy razy i teraz będzie głowa. Co? Ale że ty? Jak to tak? To jest to utrudnienie, tak? Dobra. Where głowa? No teraz już musi być głowa, nie ma innej opcji.
Mama Bear is coming to get you.
Siema. A masz! Mam nadzieję, że trzeba jej przywalić tylko trzy razy, bo jeżeli więcej, to mogę się lekko wkurzyć, że tak powiem. Dobra, gdzie są kamienie? Gdzie są kamienie? Where kamienie? Where is kamienie? Oj, oj, oj. Gdzie są cholerne kamienie? Jest, spadł. Give me that. Dobra, teraz pewnie misiek wyleci. Znając moje nieszczęście. Where misiek, where misiek? Ucieczka. Wyszedł, nie wyszedł misiek. Okej. Wyszedł.
Is that really the best you can do?
Aaaa! Przecież mam swoje umiejętności, mogę miśki rozwalać umiejętnościami. Czemu o tym wcześniej nie pomyślałem? Dobra, ostatnia skałka. Pokaż głowę. No dawaj, chodź. No chodź. Gdzie jesteś? Pokaż się, pokaż się. Jeszcze raz macka? Co jest grane? Właściwie nie macka, tylko łapka, ale już dawno powinna pokazać głowę. Teraz. A ty jeszcze miśka wypuściła. I teraz głowa dopiero będzie.
Now I've got you.
Dobra, żegnaj. Bęk.
You simply refuse to die!
W końcu. W końcu.
It's extremely irritating!
Nie, nie mam zamiaru umierać.
But I always hedge my bets, so I'm going to make you an offer. If somehow, despite my best efforts to kill you, you still manage to survive
Ja i tak przetrwam.
it would be in your best interest to just hand it over to me.
Ja i tak przetrwam.
Why? Because I'll match and exceed Bierce's offer. I'll let you go, and I'll give you that new life you want so badly.
Jaką ofertę?
I'll even make you young And rich, with your wife and daughter exactly as you wish they could be.
A, czyli on jakby mi jakąś ofertę proponuje.
Everything you ever wanted for as long as you live. After that, your soul A small price to pay, given your circumstances.
Ja się na to nie zgadzam.
It's a better deal than you'll get from her, I promise you that. Think about it.
Możesz mi obiecywać, ale nie zgodzę się na nic.
If you survive.
Chyba nie, chyba że nie będę miał wyjścia, no to wtedy co innego. To wtedy będę musiał się zgodzić. Mogę się stąd wydostać? Hello?
Those are my powers!
Chyba tędy nie przejdę, muszę się cofnąć. Tak to przynajmniej wygląda. Wow! Okej, tak, musiałem się cofnąć. Dziwne, ale chyba się udało. What? Gdzie ja jestem? 306 kryształów do zebrania. O panie, to jest chyba ostateczna misja. Na to wychodzi. To jest chyba ostateczna misja. 305. 304. What the hell? I więcej demonicznych miśków na horyzoncie.
Watching you die. What?